Cześć, tu Dawido i...
Mmm, grzybowa, moja ulubiona. Chcesz spróbować? Dam trochę śrutu dla smaku. I wcinamy.
Oj. Ale to, to ja zrobiłem, Andrzej.
No wiem.
Kurde, wszyscy spali...
Jak spałem się, jak, jak spałem się trochę podjadłem.
Wszyscy spa... Tak?
No.
Nie. To wy spaliście, a ja wam tu zrobiłem, kurde, żeby na rano mieli, ale ty mi podjadłeś jeszcze wieczorem.
Ej, zrobiłeś się w nocy, ja do tego nasrałem, no przepraszam.
No, ja nawet tego jeszcze nie jadłem, chciałem to na rano zostawić.
Nie no, dobra. To teraz na opak, to powiemy inaczej.
Cześć.
Cześć, tu Andrew i...
I Dawido. <laughs> Dwa razy. No, ty.
Żartujemy.
W kolejnej dawce naszych przygód Left four Dead. Nie, Andrzej?
Powtarza się, Dawid.
No co? Miał być ulepszone. Nie?
No miało być, miało być, no dobrze.
No bo to tak sztywnie brzmi. Na początku.
No.
A tu ta kampania już jest długa strasznie, nie?
No, ale fajna. Mi się wydaje, że ta kampania jest taka najbardziej taka duża, taka... To jest dużo, pomiesz- dużo pomieszczeń jest i w ogóle. Kogo bił?
Nie.
A.
Jockey, jockey. Ała, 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 o, o, dostałem. Ja miał tylca.
To by się może stamtąd wyszli.
No tak, zapomniałem.
Tam jest smoker w mordę. A mam cię, mały grzybie. O, smoker tam gdzieś jest.
O, trochę mi się ścięło, ale już jest dobrze. <laughs>
Jak ja lubię tego shota.
Tak, ja mam...
Choć wolę tego, co ty masz.
Ja mam spas dwanaście. No tym razem, tym razem będzie inna broń.
Kampię się.
Nie ta co w No Mercy, żeby, żeby wszyscy się, no, napalili.
Jep.
O, Murzynek cię uratował.
No, i dobrze.
Czego się śmiejesz? Będziesz znowu, będziesz znowu już trupem i nie będzie ci do śmiechu.
Ciebie. Je, bo bryzgał... Oj, sorki.
No.
A nie, to ty go zabiłeś.
No. Nie zauważyłem go.
To dawaj tutaj do środka. Gdzie ty tam pobiegłeś? Aha, tutaj jesteś. Gdzie jest Bill?
<clears throat> Bill?
A Billa gonią, a Bill też jest pokrzywdzony.
Pokrzywdzony. Ja bym się obraził za takie coś.
Wciąga go, kurde, szmaciarz.
O, strzeliłem do niego.
E, Dawidu. Dawido. Mógłbyś mi powiedzieć, która godzina?
Yy, dwudziesta pięćdziesiąt pięć.
Na zegarek? To spoko, bo dzisiaj leci chyba na T V N-ie fajny film i to chciałem się, się do, na niego wyrobić.
Tak.
Mhm.
O której leci? Ej, ja cię zgubiłem, bo ja, ja cię zgubiłem, bo musiałem na chwilę stanąć.
Ale nie wiem. O, spoko. Mi się amunicja skończyła już.
No spoko, kurde, znowu się, no już cię widzę. Co? Ja jeszcze je mam. Niestety.
No dawaj, wbijaj tam.
Kurde, czemu znowu już nie ma Dzień Kobiet?
Bo tam boomer gdzieś słyszę, to tam idź przodem.
A, on jest daleko. O, mam go nawet.
Idziemy tutaj jeszcze zobaczyć?
Gdzie? Gdzie?
No do tych drugich drzwi naprzeciw tamtych. A tu nic nie ma.
Patrz, pa patrzę się na te drzwi i mówię, gdzie? Gdzie?
Tego alarmu nie uruchamiamy, okej?
To nie ja.
Szmaciarz.
<laughs>
Jak nie piszę za Dawido?
Ta? O, a mi nic nie pisze.
A masz, kurde. Gdzie ty jesteś? Zaraz się tu przyrąbię. Siekiery. Wacuś, gdzie ty jesteś?
<laughs> Gdzie jesteś, Hanka?
W kartonie.
<laughs> Pudło. O, smoker.
Go wciąga.
Nie mnie.
A jak? Kurde, go skosiłem. Za złe parkowanie.
Gdzie jesteś?
A nie wiem. Teraz jestem koło tego Humvee'ego.
Już cię... Dobra, już cię widzę. <clears throat>
O kurde, szmaciara.
Znowuż tam beczy.
No. Normalnie mnie to irytuje.
Codziennie gdzieś musi beczyć, no. Co jej się stało w ogóle?
Jak jej przyrżesz tego w ryj, się od razu uspokoi. A ja wiem, tu jest taki fajny finał yy, w tym.
O, czekaj, bo mam ścinki.
Na takim jakby aucie, nie? Tam trzeba czekać, aż takie jedno się opuści.
No. Tu?
No. O, już wiem, widzę, gdzie ona jest.
Aha, to było... W... A, na razie nie mówmy.
Bo, o. Żeby, było, żeby nikomu nie zdradzać. Przecież tyle ludzi już to gra, tyle ludzi, tyle ludzi filmików zrobiło, że... <laughs> O, widź.
A my chcielibyśmy, a my chcieliśmy być oryginalni. <laughs>
Smoker mnie bierze. Dzięki.
Ma za co, Dawid.
Uważaj, ona tam warczy.
No wiem. Mi się wydawało, że w jedynce ta kampania trochę inaczej wyglądała. Znaczy tutaj nie było takiego czegoś chyba. A to może tylko...
A to było nawet w jedynce? Ja nie, ja nie pamiętam.
No to jest kampania z jedynki przecież.
No tak, ale... Ja myślałem, że to po prostu tą kampanię... Ała, sorka. Myślałem, że...
Skopiowali z jedy-, skopo-, skopiowie-, skop-, skopiowali z jedynki?
Skopiowali. Nie, ja myślałem, że to mapę dodali. Taką dodatkową.
Nie, ona jest z jedynki. Jeb, kurde.
O, ale co tak z daleka?
Idiota. Gdzie ta szmaciara jest? Jeb.
Tam jest to już... Kurde, w każdym filmiku ona musi się...
Ale widzieliście, jak ona jest potężna? Kurde.
No, to jest realizm, nie?
No, no ale nawet. No to na realizm. Że ona zabija za pierwszym ciosem, to normalnie musiałaby być trochę przynajmniej słabsza.
Fajnie, że jest tak bardziej... O, trudno. Na ekspercie, nie? Za dużo tego eksperta.
Gdzie tu trzeba teraz iść? Normalnie zgubiłem.
E, tutaj. Tutaj na środek. Chociaż w sumie chyba można wszystkimi drogami. Albo tam, znaczy... Ja bym wolał tam. Tam, gdzie przed chwilą byłeś. Tylko pójdziemy sobie po tą amunicję to. Boomer, uważaj. A tu nie ma amunicji. Amunicji. O, znowu się zacina. Kurde.
Chodź tamtędy, tamtędy.
Nie wiem, tędy poszedł.
No dobra, niech ci będzie.
Mi się wydaje, że tędy trzeba iść, ale...
A można wybrać sobie chyba, nie?
Oj, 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 oj. Nie wydaje, że tu gdzieś tank będzie.
No to chodźmy tamtędy <laughs> w takim razie.
A tam akurat tak tank na nas czeka. Boomer, a ja nie mam naboi.
Ja też nie mam. Uuu.
Ale ja nie mam żadnej małej broni.
Pil pilsy.
Tam jest, w tej, tym kontenerze, widzisz go? Kurde, rzuciłem bombę. <laughs>
Hej, imprezka.
Dobra, idziemy. Pantery.
Andrzej?
Co?
Chodź tu. O, za tobą.
Co chcesz?
No, tu też była niezła imprezka.
No.
Ciężka noc, ciężka noc. <laughs> Nie.
Skapiasz tekst ode mnie.
No co?
Gdzież? Tam jest splitter, jakby co. O! Spluwki.
Ktoś tu spał. Dobra. Muszę sobie jednak odpuścić od Skara.
Czemu? Jak ta maskara.
No mam, ale odpuszczę sobie. Chcę pokazać jedną broń.
Dobra, idziemy.
No. Tu, y, tu, tu masz ten.
Ja idę górą, w dołem.
Żółć.
Nie, dzięki. No popatrz, gdzie jestem. Jupi! <laughs>
Gdzie jesteś?
Tutaj. Dobra, idziemy.
O kurde. O.
No gdzie ten finał? <laughs> Sądzę, że bez Billa będzie trochę cięż-, ciężko. Bo tam parę tanków przychodzi.
Nie.
Znaczy tam jest trochę inny tryb zakończenia, tam chyba trzeba...
Trzeba czekać, że takie auto się opuści, do niego wsiąść.
Jak on skoczył?
No.
Charger. Wow, za nami.
A sorki. Kite and Boomer.
Kurde.
Zabiłeś go?
Ja? Nie. Czy... No, nie. <laughs>
Się jest zabity, ale nie ty go zabiłeś.
Uff, w tej kampanii będzie teraz... O, trochę ponuro. Mało tanków.
<laughs> No właśnie. Było mało tanków.
Nie, ani jednego nie było.
Znaczy no, nie było ani jednego, więc muszę to nadrobić.
Tą kampanią?
Finałem.
Myślisz, że dam radę? Jak ja tej misji jeszcze nie przeszedłem.
No to widzisz, to twój pierwszy raz.
Znaczy pamiętam a, koniec, ale... Nie przeszedłem, nie przeszedłem jej, bo nie byłem w stanie.
A skoczyłem już na dół. Chodźcie też. Bo taki czułeś tu samotny. O, tu jest finał od razu, o.
O, to... Tak? To jest to? Nie, jakoś nie pamiętam tego.
No. I możemy się albo tu, albo w środku kryć. Według mnie lepiej jest tutaj. No patrz, jak tam mamy wejść, jak... O, tutaj.
Bo tutaj właśnie na, na, tej, na tej górze jest dobrze, bo będziemy mieć widok na to auto, nie?
No.
Chyba że wolisz gdzie indziej. Gdzie indziej.
Nie, nie, może być. Dobra, se, się uleczę. Ej, chodź tu, tam jeszcze musimy iść.
Może Bill będzie. A, nie, nie będzie. Tylko tu posprzątam.
O, widzisz auto? Tutaj.
He?
Te, widzisz auto tutaj? Widzisz je?
No.
To musimy właśnie uruchomić, żeby one zjechało na dół.
Wiem.
Pilsy jakby coś tutaj są.
Uff, no to jest trzech. Uff. Ja myślałem, że ten. Jeszcze trzecia misja, no ale znowu zapomniałem. Uff.
I te pilsy są moje. Jakby co. Dobra, idziemy, chodź.
Czekaj, jeszcze te kanistry trzeba. Ej, nie zamykaj mi drzwi przed nosem.
Są tam jakieś kanistry?
O.
O, tu masz czego?
Tu jest defibrylator, ale już nie zdążę defi... Ten.
A wiem, wiem, wiem.
Znaczy nie zdążę.
Jak za to tu są te...
Chyba że specjalnie pójdę się po niego wrócić.
E... Nie, dzięki.
Jeszcze amunicję muszę wziąć. Tu jest ten karabin. Ech. W sumie możemy być tutaj, na tej, na tej, na tej górce. Ja bym z karabina strzelił.
Mm, mi się bardziej podoba ten... Mi się jakoś bardziej podoba ten... To tak bardziej realistycznie wygląda. Dobra, to ja odpalam, wy tam idźcie się już od... zabunkrować na górze.
Co ty masz z tym, real, z tym realistycznością?
No, chciałem, żeby to tak fajnie wyglądało.
Czekaj, bo ja tu nie mogę wejść teraz.
No dobrze, tam musicie jakoś wejść tamtędy, ja przedtem tam weszłem.
No tak, szedłem. Ja też szedłem przed chwilą, ale teraz nie mogę.
Najpierw tu musisz wejść, tutaj.
Aha. No.
Później tu.
Dzięki.
A czekaj, jeszcze tam Louis wejdzie.
No, to trochę potrwa.
Dobra.
Wszedł? No to, no to w sumie będzie czekał na dole.
Nie, nie umie.
Ej, znowu już w dwóch przeżyjemy pewnie.
Jak dobrze pójdzie.
Andrzej, znowu już te. Kur...
O, nie umie wejść tutaj.
O, sorka.
Nie.
To ja będę przodu, znaczy boki pilnował, a ty przodu pilnuj, okej?
<laughs> Jaki to jest? Ja się on nie umie tutaj skoczyć.
No a coś ty myślę, to jest bot. Uważaj, tu jest kwas.
O. Niezła burta trochę, nie?
No. Uważaj! Jeb.
Ej, gdzie jest Mołotow?
Ja, ja rzucę. Rzucać? Rzucać?
No, rzucaj jak chcesz. No.
Ej, Luisa biją. Wow. Dobra. Podpalimy go.
Musisz tam, gdzie Bill, Louis akurat był, on zaraz padnie. Ciota.
Ech,
Oj, oj, sam się palę. Ej, osłaniaj mnie teraz, osłaniaj mnie. Z przodu ciężarówki, kurde, Dawid.
Kurde, uważaj.
Sz, szmata. No i umrzesz, luz, nie ma szans.
O, czekaj.
Szmaciarze. Ale teraz siebie nawzajem musimy też chronić. Bo jak jockey jednego przewróci, to już później...
No. Czekaj, kurde.
O, a, o wilku mowa, kurde.
Dobra, mam go.
O pedale mowa.
Ha.
Tank idzie w mordę, kurde. A nie mamy żadnego tego.
No cóż. On tu wejść nie umie. Nie umie. Nie umie. O,
Ja jadę akurat.
o wchodzi. O Jezus. O, jednak. Gdzie? Ale mnie trafił.
Stoisz? Masz pilsy. Aha, masz. A ja nie mam naboi już.
A gdzieś tu był defibrylator, mogę jeszcze go uleczyć. To idę po defibrylator. <laughs> To wracam. Do widzenia.
Idzie tam, idzie, idzie, idzie do nas.
Dobra, padł.
Padł?
Tak.
O fiu. To szybko. Aha, jeszcze go uleczasz.
Okej.
Złapał któregoś z was?
Tu uważaj! Ja nie mam amunicji, pomóż, pomóż! Kurde.
Ale gdzie ty jesteś?
Andrzej! Za ciężarówką!
Nie, nie. Już idę do ciebie.
Kurde.
Padłeś?
Jeszcze nie, ale padnę zaraz.
No to trzymaj się.
Kurde, ale mnie wyprowadził. O, teraz jestem za... Kurde, jak ja zapomniałem, zapominam dużo... O, widzisz mnie.
Osłaniaj mnie, osłaniaj mnie, osłaniaj mnie.
A za... muszę przeładować!
Dobra. Pedały zasrane, kurde.
Andrzej, ogarnij się trochę. Ej, padło zasilanie.
No wiem.
Weź pilzy. Ja się zdążę jeszcze uleczyć.
Boomer gdzieś tu jest.
O, znowu już padł, biedak.
Jest nad tym.
Ej, nie możemy tak trzymać.
Boomer jest za tobą. W mordę, kurde.
Kurde! Morderz, kurde. No nie, no nie możemy przegrać tego, Andrzej. Weź. Ja nic nie widzę. Jest! Ale fart. Wow, dzięki Andrzej. Znaczy dzięki, ale ja już ginę.
Ja...
Wow. Jeszcze, kurde.
Chcesz pilsy?
Ach! Hunter! Po, po twojej lewej!
Bo tyle ich muszę przeładować znowu.
To szybko przeładowuj.
Uważaj, charger, charger! Wow!
Kurde, zaraz mnie dobiją. Szmaciarze.
Ja pierdolę. Przepraszamy, że musieliśmy jeszcze raz nakręcać, ale no, nie chciało nam się na, na, nagrywać. No i mu-,
Całość. I szybko przeszliśmy ten, do tego momentu i zaczynamy od nowa.
no.
Będzie trochę łatwiej, bo Billy żyje, no ale... Dobra, chodźcie tutaj.
Dobra. To i teraz idziemy tam, tak?
No, do środka.
No, to powodzenia tym razem życzę. Ożby nie zginęli.
Wzajemnie.
Chociaż ja bym wolał tam iść, <laughs> bo się boję.
Tu będzie dobrze. Nie bój się, Dawid. Jestem przy tobie.
Dobrze. A ja przy tobie. A kto się wolno opuszcza? O, charger. Uważaj, po kartonach idzie.
No. Odważny skurczybyk.
No, mało ich. No na razie.
Na razie, no. Zanim tank przyjdzie i nas pozamiata.
Ej, walą mnie. Walą mnie.
Nie chwal dnia przed zachodem sło- słońca. Gdzieś tu Jockey mi pisało, że chodzi, ale nie, zabili, zabił go ktoś?
No ja strzelam, znaczy ja nie...
Oj.
Tam jest smoker. Ale maszyna jest niecelna i nie mogę w niego trafić.
Gdzie?
O!
A już widzę go.
O. Tam jest za tą ciężarówką.
No, widzę go. On jest cały czas za ciężarówką.
To jest ciężarówka, to było auto normalne.
Ja mam żółć, ale chcę ją zostawić na tego, na tanka.
No dobrze.
To z tankiem bardzo pomaga.
Powinienem trochę ściszyć tą grę, bo sam siebie nie słyszę.
A tak. Dasz radę.
Gdzie tank?
Jest tank? Nie ma tanka.
Trochę go poranię y, tą maszyną.
I, idzie, idzie, idzie!
Z której strony?
Za ciężarówką. Cwaniak wiedział, jak się ustawić.
Ej, nie, przecież zombie tutaj nie przyjdzie. Aha, jednak przyjdzie, no.
O!
O, ładnie.
Zaraz jak zgaśnie światło, będzie, zgasi się światło, to będziemy musieli tam znowu iść.
No, to ja wtedy rzucę bombę.
Oj, jockey, jockey, jockey. O.
Masz napięcie? Czujesz napięcie?
Troszkę.
No, ja też.
Słyszałeś to?
Co?
Nic, nic. Smoker. Tylko amunicja mi się kończy. Oj, splitter, trzeba szybko załatwić splitter, bo jak nam tu nachara...
Ciężarów...
O, no.
Yy, to się włącza dwa razy, tak?
Tak, ale jak się włączy, to zgasi światło i cicho będzie. Więc zauważymy na pewno. Jak się o to boisz.
Znaczy nie, ja się nie boję o to... O, idziemy.
O! Dobra, ja biorę piłę i...
O, akurat jockey! Przepraszam.
Gdzie jesteś?
Idę tam włączyć.
Kurde, nie dojdę do ciebie.
Dam radę. Już połowa. Dobra, idź, idź. Szybko na górę. Boomer. O, obryzgał mnie.
To dawaj do tego pomieszczenia tutaj. Bo...
Nie, ja już jestem na górze.
Nie, bo... Tam gdzieś idzie?
Nie wiem. No, chyba idzie.
A ja nie mam amunicji, kurde.
Jockey. Uważaj. O kurde. A! A mnie poharatał. Ja się nie muszę martwić na razie o amunicję.
Tank! A ja muszę.
O kurde.
Sorry, ale na razie nie pomogę, bo mam tylko... W mordę. <laughs> Rzucił się na mnie.
Weźcie go tak trochę wprowadźcie na...
Dawaj, dawaj, chodź Dawid, zaraz tu się opuści, chodź.
Dawajcie, dawajcie. Wszyscy. Gdzie Bill? Kurwa.
A nie wiem, gdzie to jest cipa.
Przepraszam. O, wbijaj.
A, o!
No.
Udało się.
O.
Fiu. Na pewno ja kieruję. <laughs>
O, ocaleli, uciekli.
No. To znowu dzięki, że to, jeżeli ktoś to oglądał. I chcieliśmy specjalnie podziękować komu? E, jak L, L Asfalt.
Yy, L, L as asfalt, no.
Za to, że nam dał jakieś y, komentarze.
No, ja też szczer-, bardzo szczerze dziękuję mu, że dał nam komentarz i, o, i dał ocenę. Mam nadzieję, że to też ogląda.
Albo będzie oglądał.
No, właśnie. Chociaż jak już będzie przy samym końcu, to na pewno będzie oglądał, nie?
No.
Aha, i jeszcze nam zresetowali się te, zresetowały się nam te statystyki, bo musieli, no, jak, jak mówimy.
A i będą trochę mniejsze niż powinny być.
No.
Przepraszam, że ten odcinek był taki, przepraszam, że był ten odcinek taki niekonwencjonalny, ale w przyszłości raczej nie będą takie.
Tak, zadbamy o to.
Nie? No.
O.
Spacja, Dawid.
No dobra, to żegnamy was.
No, nara.
Do widzenia.
Dobranoc.